Jest prośba od widza, żeby zagrać holenderską. Niestety mam białe, to zagram F cztery. Dla ciebie, widzu. Ideą obrony holenderskiej, czy w ogóle w tym momencie otwarcia Birda, czy jakkolwiek tego badziewia nie nazwicie, nie nazwiecie, jest oczywiście kontrola nad czarnymi polami centrum. Tu jest taki ciekawy wariant, w którym robimy, jak to wy lubicie mówić, podwójne seicento, fianchetto. Prawidłowo powinniście mówić, pochodzące od włoskiego słowa fianco, w którym gramy zaraz przez E cztery, ale najpierw przygotowujemy się grając hetman E dwa, wieża z A na D jeden. Jest to rodzaj takich e, wariantów, w których mm, niezależnie od tego, co przeciwnik zagra, wy i tak możecie zrobić swoje. No to są takie lewe warianty. Nie jestem zbyt e, happy grając takie, tego typu rzeczy. Natomiast tutaj D cztery wydaje się całkiem spoko opcją, żeby przejąć kontrolę nad punktem E pięć. Muszę zaznaczyć opcję, żeby link nie wygasał do Discorda. Dziękuję Kruci za tę wspaniałą wiadomość. Potem to możemy zrobić. Oczywiście zbijamy pionem, uwalniając naszego hetmana do gry. No i cały plan zmienia się jak w kalejdoskopie. On teraz zagra jakieś A pięć, licząc na goniec A sześć, o dziwo nie. On chce tu skoczkiem wejść przez B cztery. I teraz tak, my przyszłościowo możemy chcieć grać C cztery, ale ten jego skoczek na G cztery stoi troszeczkę jak pół dupy zza krzaka. Co on zrobi, jeżeli zagramy H trzy? Odejdzie skoczkiem na H sześć. Jak zagramy G cztery, wróci gońcem na E siedem, bo będzie grozić G pięć. W ten sposób całkowicie stłamsimy mu skoczka, a dzięki temu, że stłamsimy mu jedną figurkę, będziemy mogli się skupić na atakowaniu kolejnych. Dlatego za chwilę będziemy mogli zagrać C cztery, skoczek E pięć, skoczek z D na F trzy. Oczywiście w międzyczasie wieża z A na D jeden znajduje świetną placówkę. No chyba że jest coś, czego nie widzę i intuję. No ale wydaje mnie się, że wszystko jest, jak to mawiają w Niemczech, alles klar. No teraz tak, no jest tu skoczek B cztery, ale jak zagra skoczek B cztery, to ja zagram C trzy. Tylko jakbym zagrał wieżą na D jeden, skoczek B cztery, C trzy, skoczek bije A dwa, myślę, że ten skoczek by nie wyszedł. Zagrałbym skoczek B jeden, goniec A jeden i bym tu dziabnął, więc myślę, że mogę tak zagrać. Aha, dobra, ja już wiem, o co chodzi. Przecież on cały czas liczy tylko na farta, na złapanie jakości. E, oczywiście to mu oddaję, to mu oddaję, że jest geniuszem. Jest po prostu geniuszem, wymyślając to.
Bo jest to bardzo zaowalowany plan, w którym musiał wykonać takie posunięcia. Nie zmienia to faktu, że ja gram skoczek A pięć i ta pozycja jest dla mnie turbo dobra, mimo utraty jakiegoś tam badziewnego piona na A dwa. Ja nawet nie będę się przejmował, bo wręcz wieża na A jeden zawsze gdzieś tam ma konterkę, a w międzyczasie być może dojadę go tutaj w centrum, na skrzydle królewskim ewentualnie. No ale trzeba przyznać, że go, gościu naprawdę rozkminił bardzo ciekawą strategię, wymagającą dwóch rączek. No. Tak jak mówiłem, nie będę na razie grał tą wieżą na A jeden, no bo co mi to? Mi to ani mnie ten skoczek grzeje, ani on mnie ziębi. No on tutaj traci miliard ruchów. No i co? Czy F pięć możemy zagrać? Możliwe, że hetman E trzy. Hmm. Możliwe w ogóle wieża F trzy. Gdzieś tu z planami na przykład wieża G trzy. Być może proste wieża z F na E jeden. No jesteśmy tu związani. Wypadałoby z tego związania jakoś się rozwiązać zaraz. No mam tutaj fajny plan, ale to jest mocny int. On tu skoczkiem na C dwa będzie mógł jeszcze skoczyć, takie dziwne strasznie. Czy on może grać F sześć, trzeba zastanowić się. Teoretycznie może. Hetman F trzy wygląda też niegłupio. Wieża tu nie wygląda głupio. Hetman F trzy, on ma F sześć. No, to jest ten problem, że po, jak dobrze zagra F sześć, to ja mogę mieć problemy. Hmm. No G pięć na pewno nie chcę na razie grać, bo tu po skoczku F siedem, król F siedem nie, nie ma bicia na E sześć. Więc zaryzykuję i zagram po prostu wieżą na, z F na E jeden w tym momencie. No jak on zagra skoczek C dwa, no to niestety będę zmuszony wrócić tą wieżą. I wróci na B cztery. No. Klasyka, no przecież na powtórzenie to oni kochają grać. Pytanie, czy on chce zbić tu. No ja mam przygotowane na zbicie skoczek C sześć, więc raczej to nie będzie dobra opcja dla niego. Hmm. Kurde, no. F sześć, skoczek D trzy. No co, wrócisz skoczkiem? Zbił. Okej. Czyli agresywny gracz. No dobra. Sprawdźmy to. Nie wydaje mnie się, żeby to było jakoś kosmicznie dobre dla mojego oponenta. Mogę skoczkiem na C cztery, mogę zbić jakby co, chociaż nie chciałbym się dać wiązać. Ale trzeba przyznać, że to pierwszy oponent, który naprawdę stawia opór dzisiaj.
Ja, no pamiętamy, że on gra bez figury, więc możemy sobie pozwolić tutaj na pewne wymiany. Okej, no tak jak podejrzewałem. Teraz biję tu. Yy, fu, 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 fu. Trochę to paskudnie wygląda. Okej. No co, hetman E cztery. Hetman E cztery, jak zbijesz, zbiję, jak goniec C pięć, król G dwa. On jeszcze C trzy ma, ale okej, wolał tak zagrać. Ale to nie, nie jest problemem. To jest tylko przestawienie posunięć w tym wariancie, więc jest okej dalej. On tu będzie polował właśnie na gońca na B siedem. Choć kto wie, czy ja w tej pozycji nie powinienem zbić. F pięć. Chryste panie. Takie łombo kombo podstawiam. No dobra. Podstawiłem gońca. No mówi się trudno. Nic na to nie poradzę. Czasem się podstawia, przyjaciele. Co zrobić? Nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz, jak podstawiasz. A tak na serio to nie jest podstawka, brońcie Panie Boże. On nie może zbić na C sześć, bo jest mat na G siedem. Natomiast mm, po skoczku na F siedem mm, mam duże problemy. Mam duże problemy. Dlatego po skoczku na F siedem wieża bije D cztery gram teraz. Pozycja bardzo dziwna, ale myślę, że wychodzimy z tego nawet nie tyle obronną ręką, co wręcz w wygranej pozycji. I teraz pytanie, czy zbić gońcem, czy pionem. Wieża tutaj na ten. No, no gońcem zbiję, jest git. Tutaj bitka. No tu wieża na D trzy trochę mnie będzie irytować. Niestety. Niestety. Jest to swego rodzaju niedogodność w tej pozycji. A jeszcze mu daję wieżą na D dwa wejść. To już w ogóle bzdura kompletna w moim wykonaniu. Generalnie poluję na gońca. Ojejku, no to świetnie tu. Takie coś to ja biorę jak w ciemno, wymianę tego gońca. To była twoja jedyna figura, która miała jakiś sens w tej partii. Mhm. Dobra, teraz zagramy tutaj.
Teraz skoczek. Teraz skoczek. Teraz tu. Po szachu król F cztery. Skoczek na D sześć teraz. Z powrotem. No i skończył mu się czas. Obiektywnie pozycja bardzo skomplikowana. Nie jestem w stanie jej na szybko ocenić. Przegrać myślę, że jej nie mogę. Ale czy mógłbym ją wygrać? Kto wie? Ja nie wiem, ale G G.